Jak wyposażyć szafki narożne kuchenne? Dzisiaj Ci to właśnie pokażę. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Pierwszy rodzaj szafki narożnej to tak zwana szafka w kształcie litery L, którą można wyposażyć, jak widzisz, w półkę. Ewentualnie może tu być zastosowany system karuzela. Kolejna szafka narożna, tutaj system półek, tak zwanych w cudzysłowie nerka, w którym można przechowywać różnego rodzaju garnki. Taką szafkę zamiast wysuwanych półek, tak zwanych nerek, można wyposażyć też w kosze, czyli magic cornery. Kolejna szafka narożna, ta Ci się spodoba chyba najbardziej, czyli po prostu wyposażona w półkę. Warto jest przystosować zawsze taką szafkę do tego, że kiedy chcielibyśmy założyć tutaj jakiś system narożny, żeby wymiarowo można było go tutaj zmieścić. A jeśli chcesz więcej ciekawostek ze świata branży meblowej, zapraszam Cię do obserwowania i subskrybowania mojego kanału. Nie zapomnij także o łapce w górę. Trzymaj się, cześć!